Nie. Już? No czekaj, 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 bo
Idzie! Ale koła prosto.
Dalej dojechałem. Ty no. Do góry go podnieś!
Tak się nie spodziewałem.
O, jedzie daleko
My też. Nie no, to trzeba go chyba wepchnąć. Do tyłu go trzeba ruszyć chyba, nie? Ale nie jest ci wstyd?
Nie!
Za wolno! Jak na trzy koła myka.
Nie, bałem się, że mnie zniesie na bok, dlatego tak złapałem.
No faktycznie.
Jest tam pod co się podpiąć?
Jest! Pod samochód sobie tylko.
Nie wiem, czy od tyłu nie będzie lepiej.
Czy nie do tyłu, czyli powtórkę jeszcze raz może, co?
Do tyłu będzie lepiej, wiesz? Do tyłu jeszcze raz.
Ale ja wiem, że będzie lepiej.
No to do tyłu i jeszcze raz. Tylko takiej na...
Ale ja wiem, że będzie lepiej, tylko trzeba też coś z wyciągarką zrobić.
A użyć, tak?
No.
O, kierunkowskaz, on mówi, że nie.
No to dawaj.
On miga, gdzie chce jechać.
A nie no.
Będzie ciągnął.